Jak Bibi poszukiwał skarby piratów. Pewnego razu latem Bibi udał się na ryby. Ale ryba w ten dzień z jakiegoś powodu nie brała.
Ryby dziś będą brały. Oj, ho, co to takiego złapałem? Wow!
Bibi, to prawdziwa piracka mapa skarbów.
Zawsze chciałem się wybrać na poszukiwania prawdziwych skarbów. Szybciej! Czekają na nas przygody!
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Dokładnie zbadawszy zawartość butelki, którą Bibi złapał zamiast ryby, stało się jasne, że to mapa zatopionego statku piratów. Dzieciaki, a czy wiecie, że pierwsze piraci pojawiły się już w starożytnej Grecji? Oni okradali statki handlowe, a nawet atakowały małe miasta. Piraci istnieją nawet dzisiaj.
Tak, przepłynąłem Trójkąt Bermudzki, Rów Mariański też. Wydaje mi się, że jestem niedaleko. Hurra! Prawdziwy statek piracki!
Bibi, uważaj! Rekin!
Ojojoj, musimy szybko się ukryć.
Uch, w porę ukryliśmy się. Pewnie ten rekin pilnuje statek. Jak mamy zbliżyć się do zatopionego statku?
Trzeba czymś odwrócić uwagę rekina. Wtedy będziemy mogli się zbliżyć do zatopionego statku. Wymyśliłem! Wszystkie rekiny lubią uganiać się za małymi rybkami. Wypuścimy zdalnie sterowaną rybkę robota i odwrócimy uwagę rekina. Dzieciaki, potrzebuję waszej pomocy. Trzeba włożyć baterię, abyśmy mogli włączyć rybkę robota.
Hmm, co wybrać? Karmielowy cukierek?
O, nie, to jest cukierek. Kiedyś na pewno go zjemy, ale teraz nie jest nam potrzebny.
Może być ołówek?
Ołówkiem rysujemy, ale rybkę robota nim nie włączymy. Ho, ho. Uhu! Tak, bateria! Rybka robot włączona.
Nie chcę być takim złym i wstrętnym. Zasłużyłeś na to. Batyskaf jest bardzo duży i nie może przepłynąć do wnętrza statku. Bibi będzie musiał założyć akwalong i nurkować. Dzieciaki, pomóżmy Bibi założyć sprzęt do nurkowania. <laughs> Jest to maska do gry w hokeja. Bibi nie będzie mógł w niej oddychać pod wodą. A to jest maska spawacza. To nam na pewno się nie nadaje. Dobrze, to jest to, czego potrzebujemy. Teraz Bibi może pływać pod wodą. Gdzieś tu jest ukryty skarb piratów. Bibi, spójrz w beczkach. W beczkach skarbów nie ma. Być może są oni ukryte w armacie? Gdzie piraci mogli schować swoje skarby? Bibi, śpiąca ośmiornica zasłoniła dużą dziurę w podłodze statku. Warto tam zajrzeć. Hurra! Znaleźliśmy skarb! Bibi, zupełnie zapomnieliśmy, że powietrze w twoich butlach się kończy. Powinieneś szybciej wracać do batyskafu. Dzieciaki, dzięki waszej pomocy Bibi znalazł zatopiony statek piracki. Dał nauczkę złemu rekinowi i znalazł ukryte skarby. Świetna przygoda!
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!
Jak Bibi odwiedził księżyc.
Cześć, dzieciaki! Znów jesteśmy w moim warsztacie. Niedawno kupiłem fajne narzędzie do naprawy samochodów. To klucz nastawny. Oj, zaczekajcie chwilę. Warsztat Bibiego, słucham.
Cześć, rozmawia z tobą kosmonauta Kowalski. Mamy problemy na Księżycu. Nasz księżycowy łazik przestał się ruszać. Słyszeliśmy, że jesteś dobrym mechanikiem. Czy możesz nam pomóc?
Ho, ho, nie mam pojęcia. Nigdy nie byłem na Księżycu.
To nic strasznego. Wyślemy cię na Księżyc.
Serio? To świetnie! Długo o tym marzyłem. A jak mnie tam wyślesz?
Możesz wybrać sam. Wszystko przygotujemy.
Ho, ho, świetnie! Wtedy napiszę teraz. Tak, po pierwsze, chcę lecieć w stroju Ironmana. Leci tak fajnie. Po drugie, w wojskowym samolocie myśliwskim. To dopiero jest super. Tam jest broń. Pach, pach. A jeśli obcy mnie zaatakują, będę mógł się bronić. A trzecia opcja w rakiecie. To już w ogóle coś innego. Siedzisz tam jak w beczce. O, a wy co myślicie, dzieci? Czym powinienem polecieć?
Przemyślałem twoją listę transportu na Księżyc. Cóż mogę powiedzieć? Strój Ironmana nie zadziała. Nie ma wystarczającej ilości powietrza, aby polecieć na Księżyc.
Ech, szkoda.
Samolot odrzutowy niestety też się nie nada. Ma on za mało paliwa.
To niedobrze. Pozostaje tylko rakieta?
Tak, tylko w rakiecie możesz dotrzeć do Księżyca i wrócić na Ziemię. Start rakiety jutro rano.
Będę na czas.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
O, haha. Lecimy! Wow! Ale pięknie! A oto księżyc. Zaraz lądujemy. Musimy zapiąć pasy bezpieczeństwa.
Och, dotarliśmy. Musimy założyć skafander kosmiczny i butlę z tlenem. Jak wiecie, na Księżycu nie ma powietrza. Dlatego wszyscy astronauci oddychają tlenem z butli. Hurra! Jestem na Księżycu! Oj, ale super! Jestem taki lekki! Hop! <laughs> Ho, ho. Dzieci, czy wiecie, dlaczego mogę skakać tak wysoko na Księżycu? Ponieważ grawitacja na Księżycu jest mniejsza niż nasza na Ziemi. Jestem jak piórko! A oto księżycowy łazik. Cóż, zobaczmy, co się stało. Dlaczego ten łazik nie może się poruszać? Aha, wszystko jasne. Kurz księżycowy na baterii słonecznej. Dzieciaki, oto bateria słoneczna. Gdy słońce świeci na baterię, generowany jest prąd elektryczny. Dzięki temu działa silnik księżycowego łazika. Teraz bateria jest pokryta warstwą kurzu, a promienie słoneczne nie mogą dostać się na jej powierzchnię. Ojoj. Hmm. Pomyślmy, przyjaciele, jak usunąć kurz z baterii słonecznej? Mamy wybór aż trzech opcji. Po pierwsze, wiadro z wodą i gąbka. Umyjemy baterię. <laughs> Druga opcja. Wezmę zapasową butlę z tlenem, otworzę zawór i usunę kurz z baterii. No i ostatnia opcja. Weźmiemy zwykłą szmatkę. Każda mama używa takiej, gdy sprząta dom. Spróbujemy, co będzie lepsze. O, dokładnie tak. Chodźmy umyć baterię słoneczną. Ojoj, co za sztuczka! Woda zamarzła. Hmm, zapomniałem, że na Księżycu jest bardzo zimno. Okej, usuniemy kurz z baterii słonecznej za pomocą butli z tlenem. Tak. Aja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 j! O, aj! Aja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 j! Oj, ale się przestraszyłem. Zapomniałem, że ważę mniej na Księżycu niż na Ziemi. Strumień gazu z butli uniósł mnie w górę. Dzieci, nigdy nie dotykajcie butli z gazem i nie odkręcajcie zaworu. To bardzo niebezpieczne.
Cóż, teraz pozostaje wytrzeć panel słoneczny szmatką. Musimy pamiętać, żeby była sucha. Mokra od razu zamarznie na księżycu. Tu jest bardzo zimno. O, o, hop. Jeszcze troszkę. Gotowe. Teraz bateria jest jak nowa. Halo? Ziemia? Jak mnie słyszycie? Tu Bibi.
Słyszę cię bardzo dobrze. Jak się masz?
Zadanie wykonane. Możesz włączyć łazika.
Świetna robota, mechaniku Bibi.
Hurra! Naprawiłem łazika. Lecę z powrotem na ziemię. Na naszą ciepłą, zieloną ziemię, gdzie rośnie mój ukochany bambus. I tak oto odwiedziłem księżyc, naprawiłem łazika i było super. Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie.
Jak Bibi pomógł cysternie na mleko.
O, tak. Przyjechałem do wioski, żeby pomóc sadzić drzewa, a tu pada deszcz. Co robić? Kiedy ten deszcz się skończy?
Ale nie wszyscy w wiosce są w domu, gdy pada deszcz. Tu jest cysterna na mleko. Nalała dużo mleka do beczki. A teraz spieszy się, by zabrać je do mleczarni, żeby tam wylano je do worków i butelek. Ale droga polna się zepsuła i była brudna po deszczu. Trudno jechać cysternie na mleko. Ajajaj! Cysterna na mleko nie może wjechać na wzgórze. Nalała zbyt dużo mleka. Droga się zepsuła, a ona jest taka ciężka, że ślizga się po błocie. Co robić? Musimy pilnie wezwać pomocy.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
O, o, ktoś sygnalizuje. Prawdopodobnie ktoś wpadł w kłopoty i wzywa pomocy. Muszę zobaczyć. O, cysterna mlekowa utknęła. Musimy jej jakoś pomóc. Ale jak? Hmm, może popchnąć zbiornik mleka do tyłu?
Tylko on jest zbyt ciężki, a brud jest zbyt śliski.
Albo zadzwonimy po helikopter. To świetne! Helikopter podniesie cysternę mlekową i weźmie ją w powietrze.
W taką pogodę helikoptery nie latają.
Hmm, no wtedy możemy poszukać ciągnika i wyciągnąć cysternę.
Tak, ciągnik to świetny pomysł, Bibi.
Więc ciągnik podjechał. Teraz musimy jakoś związać cysternę z ciągnikiem. Co nam pomoże?
Sznur na bieliznę?
Jest raczej słaby. Może tylko suszyć bieliznę.
Drut stalowy?
Może się uda. Ale jak dla mnie jest zbyt cienki.
Na szczęście mamy grubszy. Stalowy kabel.
Tak! Kabel jest tym, czego potrzebujemy. I jeszcze trochę. Świetnie! Genialna robota! Teraz mleko nie skwaśnieje i dotrze do mleczarni na czas. A jutro będzie można go kupić w sklepie i zrobić kakao.
Bibi, wydaje się, że deszcz już się kończy.
Dokładnie! A to oznacza, że mogę iść sadzić drzewa w ogrodzie. Hu-hu! O, pobiegłem. Oho.
Uważaj, Bibi, droga jest wciąż śliska.
O, o.
Oj, Bibi, wszystko w porządku?
Ha. Tak, to jest prędkość. Do zobaczenia ponownie. Pa, pa! Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!